Nie no, po prostu... Siemanko, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Zgodnie z zapowiedzią mówiłem, że będą grube ciosy. No i za mną bardzo, bardzo gruby cios, bardzo tłusty zawodnik. Legenda, Supra M K cztery. Wielu z Was na to czekało. To auto już lekko przyspoilerowaliśmy przy okazji relacji z Ultrace'u. Jak ktoś jeszcze nie widział z Was, to tutaj macie relację. No a dzisiaj pokażemy Wam to auto, pogadamy z właścicielem, bo e, Marcin jest w posiadaniu tego samochodu bardzo długo, więc będzie, myślę, że miał dla Was parę fajnych ciekawostek a propos tego auta. No a potem oczywiście zobaczycie Suprę w akcji. E, pamiętajcie, żeby jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawić łapę w górę, żeby wbić suba, żebyśmy dalej cisnęli i rośli z kanałem. Pękło dziesięć koła, więc myślę, że fajne zwieńczenie tego wyniku. A teraz klasycznie. Dobra, jest z nami Marcin, siemanko.
Tak.
Marcin, bardzo dziękuję, że wreszcie pojawiłeś się na kanale. Ja już to gdzieś tam zapowiadałem, miałem nadzieję, że się uda. Zresztą to nie jest nasza pierwsza przymiarka do nagrania, no ale bywa różnie. Bardzo chciałbym, żebyś opowiedział mi i widzom, ja już trochę wiem, no bo nie od wczoraj się znamy o tym samochodzie, ale myślę, że parę ciekawostek tutaj będzie. Marcin, ile lat w ogóle masz Suprę? Bo od tego trzeba zacząć. Długo.
Listopad dwa tysiące ósmego.
Czyli czternaście lat bez mała, tak?
No.
trzynaście ponad, no szmat czasu.
Zarejestrowana była chyba w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku. Ostatnio nawet sprawdzałem z ciekawości, bo sam już nie pamiętałem.
Szmat czasu. Słuchajcie, kolejna ciekawostka związana z autem, bo to gdzieś tam gadaliśmy z Marcinem poza kamerami, to nie jest przekładka, to jest Supra, która oryginalnie była z kierą po naszej stronie.
Tak, to jest kluczowe pytanie zawsze. Przełożony? Mówię, nie, to oryginalna Ameryka. Uuu, oryginalne L H D. No i jeszcze jedno z najważniejszych rzeczy. L H D z twardym dachem, nie? Nie targa, bo generalnie u mnie targa nie wchodziła w ogóle w rachubę ze względu na to, że nadwozie mocno pracuje, a ja chciałem, żeby samochód był, feeling był fajny i tak dalej.
Sztywny. Jasne.
Więc dlatego była kupiona baza jako też kolejne zaskoczenie. To był wolnosący automat dwieście dwadzieścia koni, ale był kupione drugie auto po dachowaniu w Szwajcarii Twin Turbo, z którego wszystko zostało włożone.
Jako dawca.
Tak, jako dawca mechaniki wszystko zostało włożone do, do tego nadwozia, nie?
No właśnie, słuchajcie, to jest szmat czasu, kilkanaście lat, a musicie wiedzieć, że Marcin bardzo dobrze zna się na samochodach i nie tylko w teorii, ale w praktyce, bo tutaj zresztą mamy, damy wam linka do warsztatu Marcina, czyli Turbo Bros. Chłopaki budują, składają fury do motorsportu, do driftu, ale też i generalnie wynalazki, robicie różne dziwne auta.
Tak, no generalnie rzecz biorąc, lubimy wszystko.
Więc tą, tak, ale tą Suprę podejrzewam, że rozebraliście wzdłuż i wszerz pewnie kilka, jak nie kilkanaście razy przez ten czas.
Tak. No,
To już jest któraś odsłona tego samochodu.
dokładnie.
No więc, żeby nie trzymać was dłużej w niepewności, co tam drzemie pod machą, co tam się teraz dzieje.
Na tą chwilę to już jest ostatnia odsłona. Jest stroker trzy cztery litra z głowicą z japońskiej Supry V V T I.
Czapka po pełnym portingu, wałki rozrządu dwa sześć cztery Brain Crawler z talerzykami, sprężynkami. Do tego mamy BorgWarner F R dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt, czyli turbina o potencjale przy lekkiej mieszance z alkoholem pod tysiąc koni. No i tam wtryski, wiadomo, układ paliwowy przebudowany. Jest tego, no.
Ja wam trochę tutaj przewinę, że tak powiem, to, to czy Marcin nie mówi na polski język, ta Supra zapier***a i to naprawdę grubo. I to jest chyba najfajniejsza odsłona tego samochodu, bo ona wreszcie nie tylko naprawdę ma dużo mocy, bo ma mocy.
Tak, tak. Dokładnie.
Ile?
siedemset osiemdziesiąt koni, no ten samochód miał więcej. W szczycie formy miał osiemset dziewięćdziesiąt, ale na papierze był wolniejszy niż jest w tej chwili. W tej chwili to jest auto, które na każdym biegu w zasadzie z każdych obrotów jedzie jak duży wolnosący silnik, nie?
Lepiej wstaje, masz większą kontrolę nad mocą po prostu, tak?
Masz dwa tysiące czterysta obrotów. Tak, no nawet w trasie ostatnio jak jechaliśmy na Ultrace, pokazywałem dla Patryka, shamowałem się za ciężarówkę, szósty bieg, dwa tysiące czterysta obrotów, dajesz gazu, wyprzedzanie ciężarówki trwa, nie wiem, pięć sekund, cztery, na szóstym biegu.
Czyli, czyli się wkręca. A momentu ile w tej chwili?
dziewięćset dwadzieścia sześć newtonometrów.
No, to już są poważne wartości. Żeby tą moc przenieść na asfalt, no to tutaj też było trochę zabawy. Wiem, że ostatnio zmieniłeś oponkę, wsadziłeś największe, co się tutaj zmieściło, tak?
Tak, generalnie należy zacząć od kół, na które polowałem przez kilka lat, bo było bardzo ciężko, a jako nowe kosztują chyba z siedem czy osiem tysięcy dolarów. Udało się trafić takie koła używane na forum w Anglii, Supry. To są C C West Classic, osiemnaście razy dziesięć przód z oponami dwieście sześćdziesiąt pięć z przodu i osiemnaście razy jedenaście i pół z tyłu z oponami trzysta piętnaście i z przodu i z tyłu jest semi-slick dopuszczony do ruchu drogowego. No i ta Yokohama, która jest teraz, to naprawdę daje radę, nie?
I to już teraz klei, to już nawet mówię, że dogrzana guma nawet potrafi na drugim biegu już trzymać, tak?
Tak. Tak, na drugim biegu jest katapulta, taki wisk z katapultą, nie? Gdzie wcześniej były trochę stare Toyo R osiemdziesiąt osiem, które potrafiły na trzecim biegu przy stu czterdziestu nagle rzucić się na półtora pasa obok, nie?
No, zerwać. <laughs> No właśnie. To jest coś, co można określić rzeczywiście mianem męski wóz. Naprawdę, jeżeli ktoś z was mówi, że męskim wozem jest to czy tamto, to tutaj macie taki benchmark, taki punkt wyjścia. To auto w ogóle ma jakieś systemy A B S?
Nie, nie, nie.
Cokolwiek?
Ten samochód był, u mnie była od początku choroba. Auto miało być zawsze streetowe, musiała być klimatyzacja i musiała grać muza.
Czyli wnętrze kulturalne, cywilizowane?
Tak, ale zejście z masy w aucie na tyle, na ile to było możliwe, czyli usunięty A B S, poduszki powietrzne, całe okablowanie od tego wszystkiego i tak dalej, wszystko zostało wywalone w celu zejścia maksymalnie z masy, nie? Na tą chwilę najlżejsza Supra japońska, która fabrycznie nie ma A B S-u, ma malutkie hamulce i tak dalej, waży tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt kilo, to auto waży zważone y, dwa tygodnie temu tysiąc pięćset sześćdziesiąt.
Mhm. Tak. tysiąc pięćset sześćdziesiąt i osiemset koni, bo bez mała można tak powiedzieć.
No,
Czysty obłęd, no właśnie. No i teraz sakramentalne, jak to jedzie, ja wiem, ale pochwal się Marcin, sto dwieście w cztery dziewięć sekundy z, z manualną skrzynią biegów, to, to się nie mieści w pale.
cztery dziewięć sekundy.
Mieliśmy tutaj już mocnego zawodnika na kanale, C sześć trzy e, pogrzebane na alkoholu, osiemset koni, tu macie w ogóle spoilerek.
Robione w naszym warsztacie.
Też robione u Marcina, tak. E, I tamto auto jeździło niskie piątki w optymalnych warunkach.
Tak, pięć dwa.
Tak, pięć dwa, więc no słuchajcie, a tutaj mamy złamane pięć sekund, to już można ścigać motocykle i to naprawdę topowe, takie po sto osiemdziesiąt dwieście koni ze stosunkiem mocy jeden do jednego.
No, jest nawet zawodnik tutaj Z osiemset, który już czeka tylko, bo było ostatnio za zimno, jak jeździłem parę dni temu.
Z osiemset, ja od razu mówię, mm, mm, nie ma szans, najmniejszych.
Ale z czystej ciekawości jego i swojej. Nigdy, nigdy nie miałem okazji łapać się z motorem.
Myślę, że...
W ogóle mam tak, tak, że jak wyjeżdżam gdzieś pojeździć późno wieczorem, nigdy nie mogę nic spotkać.
No,
Wyjeżdżam pick-upem, co chwilę mnie mijają jakieś fajne samochody, z którymi można by było porywalizować.
myślę, że... Myślę, że to nie jest przypadek, słuchajcie, jak ktoś widzi Suprę, a tutaj no miasto duże, nieduże, no trzysta tysięcy mieszkańców, to auto wszyscy znają i myślę, że jak ktoś cokolwiek wie, co tam się dzieje pod tą machą i kto to robi, kto tym jeździ, to chyba z motyką na słońce nie ma co się porywać. Ja myślę, że Ducatem z tobą bym powalczył, ale wcale by nie było łatwo, bo na motocyklu, tak jak ty masz problem z trakcją, tam jest problem zawsze z podnoszeniem koła, z trakcją też.
Tak.
Generalnie zrobienie tej czwórki niskiej to jest duży, duży problem. Teoretycznie te same te motocykle powinny jeździć trzy z hakiem, ale no w praktyce to nie wychodzi.
Dokładnie.
Co bardzo podoba mi się w tym aucie, to jest to, że Marcin podszedł do tematu kompleksowo. No tak jak mówiłem, to jest wiele lat dopieszczania szczegół po szczególe i tutaj nie ma przypadku tak naprawdę w żadnym aspekcie. Hamulce? Co tam siedzi?
Lambo, tył i przód zaciski, przód ośmiotłokowy, tył czterotłokowe, tarcze, przód trzysta sześćdziesiąt milimetrów z Lexusa I S F-a, tył, tył też z Lexusa I S F-a trzysta pięćdziesiąt pięć bodajże milimetrów.
Mhm.
Yy, Ferodo D S dwa pięćset, klocki tył i przód.
Zawias, gwint jakiś? Co tu siedzi?
Tak, w K W wariant pierwszy.
Masz szperę customową z tego co pamiętam, tak?
Tak, jest tak zwany Big Diff z tej Supry europejskiej i do tego jest jeszcze wkład T R D tuningowy.
Czyli tak naprawdę to auto, ono wygląda bardzo dobrze, ono wygląda grubo, ale wygląda tak jeszcze w miarę cywilizowanie i z zewnątrz, i wewnątrz, wnętrze za chwilę wam pokażemy.
No ja jestem fanem O E M-u, dlatego tutaj nie ma żadnych laminatów, to wszystko co jest, to jest przednia dokładka, to jest lip Grady, progi to jest pakiet aero oryginalny Toyoty, spacy tylne też pakiet aero Toyoty Aero, a spoiler tylny to T R D, czyli nadworny tuner.
No i dlatego to auto wygląda dobrze, ono jest zrobione ze smakiem, z klasą, nie jest przesadzone, nie jest przerysowane. Dzisiaj, kiedy stawiacie koło tych współczesnych samochodów, ono już nie robi takiego wrażenia, że jest takie szerokie, takie niskie, takie ekstremalne, ale dalej wygląda tłuściutko i nawet jak jechaliśmy ostatnio na ten Ultrace, to widziałem, co się dzieje, jakie są reakcje ludzi, nie?
Tak.
Jak w tym filmie. <laughs> O, Supra!
It's a Supra!
<laughs> Tak, więc magia Supry dalej działa, szybcy i wściekli, no, większość z nas się na tym wychowała i gdzieś to siedzi w głowie, więc nieczęsto spotkacie takie auto, a szczególnie no, w takiej odsłonie, tak dopieszczone, tak zrobione, mówię, ze smakiem. Naprawdę, Marcin, wielki szacun. No właśnie, ale Z tym, że my tu jesteśmy, też się wiąże pewna historia. To już powolutku koniec tej przygody, tej historii.
Tak. Jak to w życiu bywa, trzeba iść dalej. Marzenia są po to, żeby je realizować, dlatego mam kolegę, który chodził za tym autem pięć lat, chodził, chodził.
O, ja z tego co wiem, to kolejeczka była chętnych, tylko nie wiem, czy wszyscy mieli dość, że tak powiem, argumentów, <laughs> ale okej.
No nie. Tak. Ten, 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 ten chodził najdłużej przede wszystkim. A że to dobry kolega, a zarazem też nasz klient, to pa...
I fajnie, że zostanie na gminie, tak? Że, że nie zniknie gdzieś tam w przepaści w Polsce albo za granicą.
Dokładnie. Dokładnie. I jest obiecane, że zawsze mogę jechać pojeździć. Wziąć na weekend pojeździć, bo to powiem ci, że jak już tak zapadło i były już tak poważne rozmowy i tam już klamka zapadła, to zaczęły się łzy w oczach kręcić, nie?
O.
To, no zresztą znasz mnie, wiesz, jak jestem freak samochodowy, także było.
Wcale się nie dziwię, no. Tak. No, ale to jest właśnie to, że trzeba negocjować każdą umowę, nawet umowę <laughs> kupna sprzedaży samochodu. Nie będę na razie chyba zdradzał, co dalej, bo jakieś tam pomysły są, ale tak. Myślę, że to jeszcze z tym...
Zrobimy z tego następną niespodziankę.
O właśnie, wrócimy. No a teraz chciałbym wam po prostu pokazać bliżej auto, a czary zrobi jak zwykle Kuba.
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. Huh. That of me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like, hold up. I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving.
Ja nie jestem super biegły w autach japońskich, w ogóle w J D M-ach, w tych klimatach, ale Marcin to jest profesor w tym zakresie, więc tu jest masa takich smaczków, których ja na przykład nie widzę. Ja ogólnie oceniam całokształt, no ale właśnie teraz rozmawiamy i Marcin mówi, że nawet lampy to jest magia tutaj, tak?
Tak, to jest poliftowa lampa, która w Europie nie występowała, bo Suprę wycofano ze sprzedaży w dziewięćdziesiątym szóstym roku ze względu na to, że była tak droga, kosztowała tyle co Mercedes S pięćset. Sprzedawała się słabo, więc do liftu nigdy nie doszło, a to jest lampa, która jest grafitowa w środku i ma wypukłe te obramowania. Tak samo jak przednie lampy, które w Europie są w ogóle szklane i tak wystają z obrysu samochodu i to nie wygląda za specjalnie.
Mhm.
Tu mamy lampy amerykańskie poliftowe, które są też niechromowane, tylko tak jak tylna lampa mają grafitowy kolor w środku.
I to rozumiem, że to było na przestrzeni czasu rzeczy, które też tam powolutku zbierałeś, dokupowałeś, wynajdywałeś gdzieś tam, czyli jeden...
To było, to była ewolucja, tak jak z mocą, nie? Było sześćset trzydzieści koni, no nie, najpierw był B P U tak zwany, czyli czterysta koni na seryjnych sprężarkach, sześćset trzydzieści koni na małym singlu. Później było siedemset dziewięćdziesiąt koni, czyli więcej niż teraz, a auto nie było wcale też szybsze. Później było osiemset dziewięćdziesiąt i na koniec wjechał stroker, głowica, turbo i setup docelowy.
Czyli cała gromada odsłon. No i jest jeszcze temat, który też musicie wiedzieć, bo ja wiem, że wiele osób ogląda takie filmy, widzi takie auta i zawsze się jara, o, taki samochód, on klepie wszystko i tak dalej, zrobię sobie taki.
To nie jest tak hop siup, że masz klops, powiedzmy, idziesz, płacisz i jeździsz takim autem. Poza tym, że trzeba nim umieć jeździć, to jeszcze niestety musicie się liczyć z tym, że takie projekty to są choroby wieku dziecięcego, wystrzelone motory. E, no, to się niestety zdarza w takich samochodach, nie?
Zdarza się. Rzadko kto o tym mówi, ale się zdarza, no.
No, więc
Ten, ten, ten silnik też umarł na pierwszym strojeniu przez to, że niektóre rzeczy dopiero zostały odkryte, teoretycznie można powiedzieć na nowo, bo okazało się, że seryjna czapka bez portingu nie przepuści odpowiedniej ilości spalin i z- zaczęło się robić spalanie stukowe na skutek back pressure i po prostu trochę go przysmażyliśmy i trzeba było to rozebrać i złożyć na nowo.
tak. I podejrzewam, że to jest też jeden z powodów, dla których tych samochodów jest tak mało, bo to naprawdę wymaga wielu wyrzeczeń i ogromnej ilości pieniędzy i determinacji, żeby ten samochód od początku do końca złożyć, zrobić, potem się nie poddać, jak coś nie idzie, czekać czasami pół roku, rok, dwa lata, żeby to zrobić, no a potem macie taki efekt. Wnętrze tego samochodu też zdecydowanie zasługuje na to, żeby je pokazać szerzej. Ono jest lekko porobione, ale znowu ze smakiem, nie jest przesadzone. Jest kultura, jest cywilizacja, no ale zerknijcie sami. Deska rozdzielcza skierowana w stronę kierowcy i to tak dość ekstremalnie. Widać, że to jest auto, które jest dedykowane kierowcy. Tu pasażer jest wieziony jak worek kartofli i nie ma nic do powiedzenia. No ale do tego Marcin dołożył fajne fotele, trochę wskaźników, no ale zresztą najlepiej jak on wam sam powie, co się tutaj zmieniło w tym aucie.
W środku mamy tak, kultowe Recaro C S Sportster ze zrobioną tapicerką tutaj tak indywidualnie, z przeszyciem to takim a la Lambo. No i oczywiście masa elektroniki dorzuconej, czyli pięć wskaźniczków, cztery kultowe Apexi, do tego sonda szerokopasmowa, tak jak mówiłem, audio, które jest dosyć mocno rozbudowane, samochód cały jest wygłuszony. Generalnie rzecz biorąc, pomimo tej swojej wagi, jest w trasie jest bardzo kulturalny, nie męczy. Taka podróż do Wrocławia czy gdziekolwiek w inny zakątek Polski nie stwarza tym samochodem żadnego problemu, nie? Pomimo jego mocy. No i takie duperele, no panele wszystkie zostały przerobione na wzór właśnie poliftowej Supry. Oryginalnie to jest pokryte taką gówniaczą gumą, jak przyciski w B M C, które się zdzierają. Teraz to jest zrobione na grafitową satynę, nie?
Auto ciepłe, więc nie będzie to cold start, no ale musimy tego posłuchać. Dawaj, Marcin. No dobra, jesteśmy na pokładzie bestii i możecie mi wierzyć lub nie, ale naprawdę, z ręką na sercu, ja siedzę w tym samochodzie po raz pierwszy, chociaż znamy się z Marcinem z dziesięć lat pewnie, jak nie lepiej.
Oj, ponad piętnaście.
Lepiej, naście, ostatnio liczyliśmy. piętnaście, no. To zawsze ile razy jechaliśmy gdzieś samochodami, to jechaliśmy każdy swoim. Albo Supra była w robocie, albo była rozgrzebana. Naprawdę jestem tutaj po raz pierwszy, więc ja niczego nie udaję, sam jestem ciekaw, jak to auto jeździ, bo raczej je widziałem, jak jeździ, niż miałem okazję to poczuć, no.
Nie no, po prostu
To jest to, czego nie czuć w nowych autach.
nie. Jest grubo. Nie wiem ile było, nie chcę wiedzieć. <laughs> Jest surowo.
Surowo.
Jest taki efekt, jakbyś napinał gumę, ale jak już puszcza, to... Ale fajnie, że jakby to napędzanie się jest też takie dość płynne, nie? Nie jest, nie ma takiego strzała chorego, nie?
Tak, że nie czekanie, czekanie, czekanie i bach!
Nie. Tak.
Tylko to wchodzi tak liniowo. Tam mówiłem ci, że dwójka klei.
Oklei. Wow. <laughs> I to jest coś, co się raczej chyba znudzić nie może. Grubo. Są tacy, którzy mówią, że jak jesteś w stanie zapanować nad mocą swojego samochodu, to znaczy, że mocy jest za mało.
Dokładnie.
<laughs>
Dlatego wjechały nowe opony i stwierdziłem, można było jeszcze zero przecinek trzy bara pyknąć tutaj i zrobić te, wiesz, osiemset pięćdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt.
No. O, ale naprawdę muszę wam powiedzieć, że tu w środku jest cywilizacja. Naprawdę jest przyjemnie, jest komfortowo, nie jest jakoś ekstremalnie głośno. Nic nie trzeszczy, nie skrzypi. Naprawdę fajne autko. Zaskakujące wręcz bym powiedział, no biorąc pod uwagę ile ma lat. Który to rok w ogóle jest?
dziewięćdziesiąt pięć.
dziewięćdziesiąty piąty. No to już auto można by zaraz na żółtą blaszkę ładować, nie? A jakby ktoś chciał Suprę, taką jak twoja, zrobiłbyś?
No mogę nie.
A, widzicie, tak jak ktoś marzy o Suprze, to tu macie gościa, który przećwiczył temat w lewo, w prawo, w górę, w dół, wszerz, chyba można, można by powiedzieć, że profesor od Supry. <laughs> Nie, no wóz jest naprawdę fajny, no jako taka ozdoba kolekcji, ozdoba garażu jak najbardziej, jako trzecie auto w domu zdecydowanie nie. Za, za grubo, nie?
Trochę tak.
O, jeszcze jedna rzecz, ciekawostka. Też musicie wiedzieć, że Marcin jest typem gościa, który nie wozi auta na lawecie. Nie, ten samochód nie podróżował na imprezy, na zloty na lawecie, tylko zawsze na kołach, po męsku.
U mnie wszystko, co ma koła, musi jeździć. Nawet Ewo na track day jedzie na sliku, na, na kołach, bo jak ma koła i jeszcze nie odpadło, to znaczy, że musi pojechać i wrócić.
O. I ja bardzo takie podejście szanuję. Tak to powinno wyglądać. Auta są po to, żeby jeździć, a nie po to, żeby stały i ozdabiały wyłącznie garaże. A musicie wiedzieć też, że z Białegostoku na każdą imprezę motoryzacyjną niemal, jaką sobie przypominam, my zawsze mamy najdalej.
Tak.
<laughs> Magia, magia mieszkania na północnym wschodzie.
Jak jest trzysta kilometrów, to można powiedzieć, że to koło domu.
Tak, tak. Warszawa to nie trasa, nie? <laughs> I ten dźwięk blow-offa? Kurde. Kiedyś oglądałem Szybkich i Wściekłych, nie przyszło mi do głowy wtedy, że kiedyś będę siedział w Suprze. I...
Od tego się moja choroba zaczęła. Jak zobaczyłem ten film, to po prostu...
O, myślę, że...
Było tylko jedno było w głowie.
Myślę, że...
Chcę mieć Supra, nie?
Myślę, że nie tylko ty i wielu, wielu z was, którzy to oglądacie, i ja tak samo. Każdy kojarzy to z Suprą, z, z Szybkich i Wściekłych. No, stąd się wzięła cała ta legenda poniekąd, taka przynajmniej szeroko pojęta, nie? Auto legenda i przy okazji naprawdę kawał fajnej historii, bo cała ta przygoda Marcina z tym samochodem to jest piękna historia. Po to w tej motoryzacji wydajemy jakieś astronomiczne sumy, Siedzimy, zarywamy noce w garażach, dłubiemy, grzebiemy, kombinujemy, szukamy po nocach w internecie jakichś rozwiązań. To jest właśnie fajne, żeby gdzieś tam sobie realizować te marzenia. Oczywiście na miarę możliwości, no każdy orze jak może. Supra w moim odczuciu dalej genialny samochód, legenda, tak naprawdę legenda i ani trochę rozczarowania. Ja siedziałem w tym samochodzie po raz pierwszy, co naprawdę no, jest zaskakujące nawet dla mnie, że, że, że to tak wyszło, ale ani trochę nie jestem rozczarowany, wręcz odwrotnie. Bardzo chciałbym mieć kiedyś takie auto w garażu, aczkolwiek no, jest tyle tego wszystkiego i tyle fajnych samochodów, którymi jeszcze chciałby człowiek pojeździć, że pewnie marne szanse, żebym to marzenie kiedyś zrealizował, ale jeżeli komuś z Was chodzi mocno po głowie taka Supra, to gorąco polecam i gorąco polecam ten adres, czyli Marcina, może Wam zrobić coś takiego, a nawet grubszego. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, wbić suba i zaznaczyć dzwoneczka, żeby być na bieżąco. A my żegnamy się i widzimy w kolejnym. Piona!